Rekolekcje Adoracja 9, dwie kolumny. Dzień trzeci. Gdzie jest zaufanie, tam zapewnione jest zwycięstwo miłości. Słowo Boże z Księgi Izajasza. Lecz On się obarczył naszym cierpieniem, On dźwigał nasze boleści. A myśmy Go za skazańca uznali, chłostanego przez Boga i zdeptanego. Lecz On był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Spadła nań chłosta zbawienna dla nas, a w Jego ranach jest nasze zdrowie. Modlitwa do Ducha Świętego Świętej Mariam Arabki. Duchu Święty, natchnij mnie. Miłości Boża, pochłoń mnie. Drogą prawdy prowadź mnie. Maryjo, Matko moja, spojrzyj na mnie. Z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie. Wprowadzenie. Można powiedzieć, że adorować z ufnością to znaczy pozwolić Bogu być Bogiem. Adorować z ufnością to znaczy pozwolić Bogu działać. Bóg jest miłością, a istotą miłości jest dawanie siebie. Jednak miłość nie daje nam siebie bez naszej zgody, lecz potrzebuje naszej ufności. Bóg objawia nam tę prawdę w wielu miejscach Pisma Świętego oraz przez swoich świętych. W jednym z psalmów czytamy: Zaufaj Panu, a On sam będzie działał. W innym miejscu czytamy przepiękne słowa: Ci, co zaufali Panu, odzyskują siłę, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Z Księgi Izajasza. Do swoich uczniów Jezus powiedział z kolei: Ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić, z Ewangelii Świętego Jana, oraz miejcie odwagę, jam zwyciężył świat, z Ewangelii Świętego Jana.
To samo poznajemy w słowach Pana Jezusa przekazanych nam przez siostrę Faustynę. Łaski z mojego miłosierdzia czerpie się jednym naczyniem, a nim jest ufność. Im dusza więcej zaufa, tym więcej otrzyma. Wielką mi są pociechą dusze o bezgranicznej ufności, bo w takie dusze przelewam wszystkie skarby swych łask. Cieszę się, że żądają wiele, bo moim pragnieniem jest dawać wiele i to bardzo wiele. Smucę się natomiast, jeżeli dusze żądają mało, zacieśniają swe serca. Niezwykłe jest to, jak wiele zależy od naszej ufności. Teraz łatwiej nam zrozumieć, dlaczego na obrazie Jezusa Miłosiernego widnieje napis Jezu, ufam Tobie. Z serca Jezusa wychodzą dwa promienie, które oznaczają krew i wodę. W dzienniczku siostry Faustyny Pan Jezus wyjaśnia ich znaczenie. W czasie modlitwy usłyszałam te słowa wewnętrznie. Te dwa promienie oznaczają krew i wodę. Blady promień oznacza wodę, która usprawiedliwia duszę. Czerwony promień oznacza krew, która jest życiem duszy. Te dwa promienie wyszły z wnętrzności miłosierdzia mojego wówczas, kiedy konające serce moje zostało włócznią otwarte na krzyżu. Pan Jezus mówi też: szczęśliwy, kto w ich cieniu żyć będzie. Z przebitego serca Jezusa biorą swój początek sakramenty Kościoła. To samo serce Jezusa bije w Eucharystii. Za każdym razem, kiedy adorujemy Jezusa, te dwa promienie nas dosięgają. Adoracja jest urzeczywistnieniem tego, co ukazuje nam obraz Jezusa Miłosiernego. Adorując Jezusa, zaczynamy żyć w cieniu tych dwóch promieni. Lektura duchowa z dzienników In Sinu Jesu. Poniżej znajdziesz trzy krótkie fragmenty lektury duchowej. Czytając, zatrzymaj się na tym fragmencie, który cię poruszy. Nie chodzi o to, aby przeczytać wszystko, lecz o to, aby dać się prowadzić Duchowi Świętemu i zatrzymać się na tym, co dotknie twojego serca. Kiedy znajdziesz to słowo, smakuj je, rozważaj i zachowaj w sercu, aby mogło wydawać owoc w twoim życiu. Fragment pierwszy. Mówi Pan Jezus.
Odnajdziesz moje cierpiące oblicze w Eucharystii. Odnajdziesz w niej również moją głowę pochylającą się, by powiedzieć Ojcu tak, oraz moje przebite i otwarte serce, z którego płyną dary Ducha Świętego dla zbawienia całego świata i dla radości Kościoła. To właśnie w Eucharystii je znajdziesz. Nie lękaj się. Otwieram przed Tobą drogę, która prowadzi do życia w obfitości, z którym nic nie będzie w stanie konkurować. To będzie znakiem mojej obecności pośród was, bo ja, Jezus, jestem waszym Emmanuelem. Tylko miłość uzdrawia, tylko miłość uwalnia, tylko miłość zbawia. Zbawienie jest dziełem miłości. Kochałem w obliczu nienawiści, kochałem w obliczu śmierci. Kochałem nawet w otchłani, gdzie sprawiedliwi wszystkich wieków oczekiwali mojego przybycia. To miłością zwyciężałem piekło, miłością zatriumfowałem nad śmiercią. Miłością unieważniłem to, co szatan w swojej złości uknuł przeciwko stworzeniu, które tak umiłowałem, a które Ojciec przeznaczył ku chwale swojego majestatu. Miłość nie jest uczuciem, jest aktem woli, poruszeniem serca, spojrzeniem nadziei skierowanej ku mojemu Ojcu, bo tam, gdzie jest miłość, tam jest też zaufanie, a gdzie jest zaufanie, tam zapewnione jest zwycięstwo miłości. Chwila refleksji z umysłu do serca. Czy pragniesz szczęścia? W jaki sposób go szukasz w swoim życiu? Jezus składa dziś Tobie konkretną obietnicę. Otwieram przed Tobą drogę, która prowadzi do życia w obfitości, z którym nic nie będzie w stanie konkurować. Czy pozwolisz Jezusowi udowodnić Ci, że potrafi Cię uszczęśliwić tak, jak nie zrobi tego nikt ani nic innego na całym świecie? Jeśli chcesz Mu na to pozwolić, zaufaj. Przychodź do Niego i pozwól Mu działać.
Czy nie uważasz, że wiele naszych problemów wynika z tego, że nieodpowiednio układamy sobie w życiu nasze priorytety? Jezus kilka razy powtarza dziś słowa tylko miłość. Czy możesz dziś z pełną szczerością powiedzieć o sobie i o swoim życiu, że miłość Jezusa jest w nim na pierwszym miejscu? Być może te rekolekcje są dla ciebie zaproszeniem do tego, aby od nowa poukładać swoje życiowe priorytety, cele i wartości. Gdzie jest zaufanie, tam zapewnione jest zwycięstwo miłości. Zadaj dziś sobie kilka pytań i daj sobie czas, aby w swoim sercu szczerze na nie odpowiedzieć. Czy moje serce jest przepełnione ufnością? Czy pragnę ufać Jezusowi bezgranicznie? Czy proszę Jezusa o łaskę takiej ufności? Fragment drugi. Mówi Pan Jezus. Tak wiele dusz czyni tak małe postępy lub nie czyni ich wcale na drodze do świętości, której dla nich pragnę, ponieważ nie ufa mojej łasce. Czy w nocy przed moją męką nie powiedziałem do moich apostołów: beze mnie nic nie możecie uczynić? Dlaczego tak często zapomina się te moje słowa? One posiadają olbrzymią moc uzdrawiania i uwalniania dusz, ponieważ właściwie rozumiane, zachęcają je, by biegły do mnie w każdej potrzebie ciała, umysłu i ducha i by pozwalały mi być ich Zbawicielem, lekarzem i Bogiem.
Chwila refleksji. Z umysłu do serca. Zastanów się przez chwilę, czy tak naprawdę i szczerze pragniesz osiągnąć świętość. Przyjrzyj się swojemu sercu i wynotuj sobie 5 pragnień i celów, do których w swoim życiu najbardziej dążysz. Stań w prawdzie. Nie udzielaj pobożnych, życzeniowych odpowiedzi. Zmierz się z tym pytaniem, czego naprawdę pragnę? Jeśli nie dostrzegasz w sobie gorącego pragnienia świętości, niech da ci to do myślenia. Zastanawiaj się, dlaczego tak jest. Proś Jezusa o takie pragnienie. Sprawdź, czy nie ma w tobie fałszywego obrazu tego, czym jest świętość. Pomyśl o tym, że w niebie jest tylko świętość, więc jeśli nie pragniesz świętości, to czy wiesz, dokąd tak naprawdę zmierzasz? Beze mnie nic nie możecie uczynić. Jezus mówi, że te słowa mają olbrzymią moc uzdrawiania i uwalniania dusz. Zastanów się dziś głębiej nad tymi słowami. Może i twoja dusza potrzebuje uzdrowienia i uwolnienia mocą tych słów. Czy biegniesz do Jezusa w każdej potrzebie ciała, umysłu i ducha? Czy wyobrażasz sobie, jak wielką radość Mu sprawisz i jak cudownie przemieni się twoje życie, kiedy zaczniesz to robić? Fragment trzeci. Mówi Pan Jezus. Przychodź do mnie na adorację, a wyprostuję twoje drogi. Usunę przeszkody, które pojawiają się na horyzoncie i zaradzę każdej potrzebie, która się wyłoni. Uczynię wszystko dla tych, którzy zbliżają się do sakramentu mojej miłości. Patrz na mnie. Oto jestem, kruchy, wystawiony na ciosy, skryty i całkowicie wydany w wasze ręce. Eucharystia to wynalazek mojej miłości, którego nie przewyższy żadne inne moje dzieło. Eucharystia to więcej niż samo dzieło stworzenia, to korona mojego dzieła zbawienia na tym świecie i przedsmak chwały, którą w przyszłym życiu przygotowałem dla tych, którzy mnie miłują.
Gdyby dusze zrozumiały, jakie skarby miłości są darmo rozdawane tym, którzy zbliżają się do mnie w sakramencie mojej miłości, moje kościoły byłyby przepełnione w dzień i w nocy, nie mogąc pomieścić napływających do nich tłumów. Chwila refleksji z umysłu do serca. Czy kiedy myślisz o regularnej adoracji Najświętszego Sakramentu, w twojej głowie zaczynają się piętrzyć pytania, możliwe przeszkody i wątpliwości? Może myślisz, że lepiej się nie deklarować, niż zadeklarować i nie dotrzymać? A Jezus uspokaja. Czy widzisz, jak uwalniające są słowa Jezusa? Jezus mówi: przychodź. I to wszystko, czego od ciebie oczekuję. Resztę bierze na siebie. Wyprostuję twoje drogi, usunę przeszkody, zaradzę każdej potrzebie. Pytanie brzmi jednak, czy Mu ufasz? Czy ufasz, że Jezus naprawdę wyprostuje twoje drogi, usunie przeszkody i zaradzi każdej potrzebie? Czy uwierzysz, że wystarczy po prostu przychodzić do Niego i być przy Nim? Trzeci krok. Kiedy uwierzyliśmy w miłość Jezusa i przyszliśmy do Niego, możemy uczynić trzeci krok. Po prostu być przy Nim. W ramach tego kroku zachęcamy Cię dzisiaj do kontemplacji obrazu Jezu, ufam Tobie. Znajdź taką chwilę podczas dnia, kiedy przez co najmniej kilka minut będziesz mieć okazję wpatrywać się w Jezusa Miłosiernego. Jeśli to możliwe, zachęcamy, aby uczynić to o godzinie 15 lub o dowolnej porze dnia podczas adoracji Najświętszego Sakramentu.
Modlitwa. Panie Jezu, proszę Cię o łaskę bezgranicznej ufności. Daj mi zrozumieć i przyjąć do serca, że bez Ciebie nie mogę nic, a mocą Twojej łaski mogę wszystko. Spraw proszę, abym zawsze szukał Cię w Eucharystii oraz trwając w Twojej obecności podczas adoracji Najświętszego Sakramentu. Amen. Akt strzelisty. Akt strzelisty to krótkie wezwanie, które można sobie w duchu wielokrotnie powtarzać. Unosi ono nasze serce do Boga i sprawia, że możemy coraz głębiej przyjmować i doświadczać prawdy, którą wyraża. Powtarzaj w swoim sercu słowa aktu strzelistego nieustannie, aż do następnej medytacji. Czyń tak jak Maryja, która zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Akt strzelisty. Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie, zmiłuj się nad nami. Świadectwa. To było dla mnie doświadczenie uzdrowienia z karykatury Boga. Osobiste doświadczenie adoracji przeżyłem bardzo mocno podczas rekolekcji ignacjańskich organizowanych przez siostry Sacré-Cœur. W czasie codziennych adoracji doświadczyłem, że Bóg jest blisko. To było dla mnie doświadczenie uzdrowienia z karykatury Boga, jaką nosiłem w sercu. Był to fałszywy obraz Boga dalekiego i niedostępnego. Dziś adoracja jest dla mnie spotkaniem mojego serca z sercem Jezusa, doświadczeniem realnej bliskości, czerpaniem ze źródła, w którym znajduję wszystkie potrzebne mi łaski, rozmową z przyjacielem. Kim jest dla mnie Jezus wystawiony w monstrancji? Gorejącym ogniskiem miłości. Mateusz. Przyjście na adorację to dla mnie przełożenie słów Jezu, ufam Tobie na praktykę codziennego życia. Już od dawna miałem świadomość, że adoracja jest szczególną łaską, ale cały czas nie mogłem znaleźć swojej własnej reguły, która wyznaczałaby konkretny czas w tygodniu poświęcony na adorację.
Dziś myślę, że to była wewnętrzna walka w moim sercu. Walka o to, czy naprawdę wierzę i ufam, że czas spędzony na adoracji to obok Eucharystii najowocniejszy czas mojego dnia. Niby w to wierzyłem, ale nie potwierdzałem tego swoimi decyzjami. W końcu jednak przyszedł taki dzień, kiedy podjąłem decyzję, że dam Jezusowi pierwszeństwo i że troska o czas spędzony w towarzystwie Jezusa to będzie mój życiowy priorytet. To dało mi doświadczenie ogromnego pokoju w sercu. Za każdym razem, kiedy spędzę godzinę na adoracji Najświętszego Sakramentu, mówię sobie: ten dzień już wygrałem. Wszystko, co teraz się stanie, to będzie po prostu dodatkowa łaska i dodatkowa radość. I tak się faktycznie dzieje. Żałuję tak naprawdę tylko jednego, że tak długo zwlekałem z tą decyzją. Myślę, że w życiu każdej osoby, która zatroszczy się o czas adoracji, wypełnią się te słowa. Starajcie się naprzód o królestwo i o jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Z Ewangelii Świętego Mateusza. Tego obecnie doświadczam, że kiedy poświęcam Bogu przez adorację czas swojego dnia, to w różnych obszarach mojego życia zaczyna się porządkować, układać i harmonizować. Każdemu życzę takiej łaski. Na koniec. Aby rozważane w tej medytacji treści mogły wydać w Twoim życiu jak największy owoc, zachowuj je w sercu, wracaj do tych rozważań. Powtarzaj w duszy słowa, które Cię poruszyły oraz módl się słowami aktu strzelistego. Niech te rekolekcje wydadzą w Twoim życiu błogosławione owoce. Jeśli zechcesz podzielić się z nami świadectwem łask otrzymanych przez adorację Najświętszego Sakramentu lub chcesz podzielić się doświadczeniem tych rekolekcji, napisz na adres adrian.totustuus@gmail.com. Za każde świadectwo i za każdą łaskę niech Pan Bóg będzie uwielbiony. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.